Hej, dzień dobry, witajcie. A właściwie to chyba powinnam powiedzieć dobry wieczór, bo yy, u mnie jak zwykle późno. Jak zwykle oczywiście funkcjonuję w niedoczasie, więc kilka filmów czeka na swój moment <laughs> odpowiedni. A ja postanowiłam, że pierwszym projektem, który zobaczycie na yy, YouTubie w tym roku, będzie metryczka. Pomyślałam sobie, że to taki lekki, przyjemny i też niezbyt skomplikowany projekt. Bardzo lubię w ogóle robić metryczki od jakiegoś czasu, odkąd zaczęłam je robić właśnie w tej formie, czyli wykorzystując sobie ramki z IKEA, te, ja nigdy nie pamiętam, jak one się nazywają, one mają tam mniej więcej dwadzieścia trzy na dwadzieścia trzy centymetry. To i robię je właśnie w postaci takich mini layoutów z wykorzystaniem z reguły właśnie zdjęcia dzieciątka i kartki z kalendarza, które sobie wcześniej przygotowałam kiedyś w Canvie. To ten format bardzo mi odpowiada, dobrze mi się z nim pracuje, bardzo przyjemnie i myślę, że sobie, że to też dla mnie jest taka czasami fajna odskocznia od, um, nie oszukujmy się, czasami dość ciężkich projektów, um, które robię. I mimo tego, że ja tych metryczek nie robię zbyt często, dlatego że jak wiecie, odkąd ja wróciłam do pracy, to raczej um, jeśli już robię coś dla kogoś, to, no to dla kogoś bliskiego albo dla kogoś, kto naprawdę bardzo, bardzo mnie prosi, bo w większości po prostu robię projekt już tylko dla siebie. W każdym razie um, tą metryczkę zrobiłam z kolekcji um, dwóch, a właściwie to mogę powiedzieć, że trzech. Ten główny szary arkusz to pewnie rozpoznajecie ZoJu Design Forest Dream. Zresztą uwielbiam ten szary, naprawdę. Zresztą ja w ogóle uwielbiam szary kolor, więc pewnie dlatego mnie ciągnie w jego kierunku bardzo. Ten różowy, lekko damaszkowy, taki bardzo pastelowy panel, na którym będę układała kompozycję, to jest fragment z kolekcji Lullaby Lemoncrafta. I wykorzystam sobie też jeszcze ścinki z jakiejś starszej kolekcji Mintaya i wykorzystam sobie kwiaty, które wytnę z Flora Book MintayPapers. Więc to tyle, jeśli chodzi o takie elementy papierowe, które wykorzystam w tej pracy. I przy okazji mam też dla Was kilka wskazówek. Jak widzicie, pewnie już na większości moich filmów widzieliście, że ja do podgrzewania, też między innymi do embosowania, do suszenia prac używam właśnie zawsze tego samego narzędzia i to jest właśnie Heat Tool z Rangera. I ja bardzo w ogóle to narzędzie lubię i bardzo Wam je polecam. Ale chciałabym też Wam oczywiście powiedzieć, że jeśli szukacie takiego narzędzia, które będzie Wam szybko embosowało, to to nie do końca jest dobre narzędzie, dlatego że o ile temperatura w ogóle, z tego co się orientuję, zarówno w nagrzewnicach, jak i w tym Heat Toolu jest taka sama, o tyle sama konstrukcja w ogóle tego narzędzia sprawia, że to narzędzie po prostu rozpuszcza tusz, nie tusz, przepraszam, tylko puder dużo wolniej. Nagrzewnice mają skoncentrowany strumień, przez co po prostu ten puder topi się dużo szybciej. Więc jeżeli dużo embosujecie, często używacie właśnie tej techniki, to zdecydowanie polecam Wam zaopatrzyć się w nagrzewnicę. Chyba że tak jak ja, nie zależy Wam na czasie, to, to wtedy absolutnie polecam Heat Tool, bo jest cichutki. Ja często muszę pracować przy otwartych drzwiach, żeby słyszeć, czy Max się nie budzi, więc dla mnie narzędzie idealne. To tak jako taka ciekawostka. No i jak widzicie, będę sobie tutaj teraz układała kompozycję. Tak jak Wam wspomniałam wcześniej, ja używam kartek kalendarza. Kiedyś przygotowałam sobie taki wzór w Canvie. Bardzo ją lubię. Jest jakby online. Nie wiem, czy mogę powiedzieć, że to jest program, ale chyba tak. W ogóle jestem niezbyt dobra w takie techniczne rzeczy, ale jest bardzo spoko, jeśli chodzi o przygotowywanie sobie różnego rodzaju właśnie takich grafik, więc ja sobie zazwyczaj już po zrobieniu tego schematu sprawdzam sobie na faktycznych kartkach z kalendarza, jaki jest, o której tam wschód słońca, zachód słońca, księżyca i tak dalej, jakieś tam ewentualnie właśnie kto ma imieniny, jeśli, jeśli takie rzeczy na tych kartkach umieszczam, no i tyle, tam zmieniam sobie potem tylko kolory. I na papierze fotograficznym wydrukowałam sobie zdjęcie mi i jak widzicie podklejam je do ramki z żywicy. Ja w ogóle od, od momentu, kiedy poznałam żywicę, to już z niczego innego sobie nie robię wycisków. Dlatego, że dla mnie żywica jest po prostu najfajniejsza. Ona stygnie szybko dosyć, świetnie oddaje detale. Jest dla mnie absolutnie najprostsza w obsłudze. Tylko oczywiście, jak ze wszystkim, trzeba być bardzo rozsądnym, jeśli chodzi o, o i uważnym, jeśli chodzi o swoje bezpieczeństwo, bo praca z żywicą to nie jest takie hop siup, musicie dbać o odpowiednie warunki, trzeba pamiętać o tym, żeby zakładać rękawiczki, szczególnie jeśli macie wrażliwą skórę. Ja niestety bardzo często o tym zapominam i potem właśnie kończę z rękami, które no niestety nie, no, po prostu są bardzo przesuszone i najlepiej, jeśli macie maseczkę, a jeśli nie, to, to, to po prostu powinniście pracować w pomieszczeniu, które jest dobrze wentylowane, bo opary żywicy są po prostu niebezpieczne, są trujące. I trzeba też pamiętać o tym, żeby tą żywicę dobrze wymieszać, dlatego że jeśli ona jest źle przygotowana, to ona też paruje, nie wiem, czy mogę tak powiedzieć, nawet po tym, kiedy macie poczucie, że jest utwardzona. Więc no to też nie jest do końca bezpieczne, tak? Bo jesteście cały czas narażeni po prostu na, na te opary, a to też może skutkować takimi chorobami płuc, więc no po prostu bądźcie bardzo ostrożni, jeśli pracujecie z żywicą. Ja ponad tymi wszystkimi minusami jednak no nadal uważam, że dla mnie to jest optymalny środek do robienia wycisków, odlewów i z niej korzystam, ale zazwyczaj po prostu staram się nie robić zbyt dużej ilości odlewów, nie pracować z tą żywicą zbyt długo i faktycznie po prostu wietrzyć pomieszczenie, żeby się nie eksponować na te opary. No i tyle. Teraz widzicie, że ja na przemian wykorzystuję do niektórych elementów klej na gorąco, do niektórych elementów klej taki klasyczny. Zazwyczaj właśnie podnoszę sobie poszczególne elementy kompozycji na bermacie, chyba że wiem, że to na przykład będą jakieś takie projekty, w przypadku których będę używała mgiełek albo innych farb czy produktów, które będą, które będę mocno rozwadniać, to wtedy jednak wykorzystuję na przykład jakieś stare odlewy z żywicy albo jakieś elementy H D F po to, żeby mi tam, nie daj Boże, jak mnie poniesie z psikaniem, nic nie odpadło. <laughs> No i tyle. Kompozycję układam, jak widzicie, z tej ramki z żywicy i wykorzystuję też takie mini skrzydełko z jednej z form od Finnabair. No i kwiaty. Dużo kwiatów. Będę łączyła kwiaty papierowe właśnie z Florabook. Bardzo lubię ten arkusz w ogóle. To są też kwiaty, które, które pewnie mogliście zauważyć, widzieć na kolekcji, w kolekcjach Agi Baraniak. One też w ogóle się pojawiały w kolekcjach Primy, także taka dość popularna jest to grafika. Śliczne są te kwiaty, bardzo mi przypadły do gustu. Zresztą pewnie widzieliście, że na przestrzeni ubiegłego roku też dość często ich używałam. Po prostu wycinając je z, czy z osobnych arkuszy, czy, czy, czy po prostu z fragmentów kompozycji na dużych arkuszach trzydzieści na trzydzieści. Jak zwykle gdzieś będą się tutaj pojawiały takie subtelne detale z koronki. Bardzo lubię to w ogóle te koronkowe listki. Ja nie mam takiej cierpliwości jak Kasia Szulik, <laughs> która embosuje swoje listki i potem je ręcznie wycina na kalce. One są przepięknej urody, ale moja cierpliwość po prostu wystarczyła mi do tego, żebym zrobiła je kiedyś raz. No i, no i tyle, tak. Ja w ogóle podziwiam też wszystkie osoby, które sobie na przykład mm, biorą arkusz papieru i wycinają wszystko z tego arkusza i potem mają gotowe do używania. Bardzo, bardzo Wam tego zazdroszczę. Ja nigdy na to nie mam czasu. Zawsze po prostu jak zaczynam pracę nad jakimś projektem, to siadam z tym arkuszem i No, wycinam to, co uważam, że będzie mi potrzebne i potem coś jeszcze docinam i więc często zostaję z takimi w ogóle podziurawionymi jak ser szwajcarski fragmentami arkuszy dużych. No, muszę pracować też nad jakąś inną metodę, ale serio próbowałam, naprawdę próbowałam kiedyś już kilka razy po prostu pociąć sobie cały ten arkusz i przygotować sobie te elementy wcześniej, no ale nie. Nie. No jestem bardzo niekonsekwentna w tym. Całego tego procesu dotyczącego wycinania ym, uznałam, że nie będę Wam pokazywała, bo też nie ma w tym chyba nic interesującego. Ym, mogę Wam tylko powiedzieć, że ja stosuję tą technikę, którą chyba stosuje większość osób, czyli ym, nie obracam nożyczkami, tylko elementem, z którego coś wycinam. I odkąd zaczęłam tak wycinać, zdecydowanie jest tak mi wygodniej. Ja mam wrażenie, że jestem bardziej precyzyjna. No na pewno ja jestem zdecydowanie bardziej zadowolona ze swojego wycinania niż byłam kiedyś. Chociaż gdybym miała powiedzieć, że wycinanie w jakiś sposób mnie uspokaja i że to jakoś bardzo lubię, to musiałabym skłamać. Ja zdecydowanie nie należę do tych ludzi, którzy yy, siadają przed telewizorem i wycinają i się, wiecie, w ten sposób relaksują. Yy, wycinam dlatego, że chcę użyć tych elementów. <laughs> Ale optymalnie dla mnie byłoby, gdybym mogła je kupić w wersji już wyciętej i to się chyba nie zmieniło od dawna i nie wiem, czy to się kiedyś zmieni. Może, nie wiem. Ja wchodzę z założenia, żeby nigdy nie mówić nigdy. Tak czy siak, jak widzicie, metryczka jest prawie gotowa. Ja tutaj dodam jeszcze kilka właśnie tych papierowych kwiatów. Dodam na koniec jakieś pojedyncze cekiny, ale chyba tego już nie będzie widać, bo ja w ogóle je dodałam następnego dnia, bo uznałam, że czegoś mi brakuje. Bardzo lubię te przezroczyste cekiny, bo są takie, myślę, że nienachalne to jest dobre słowo. One są dosyć subtelne, nie widać ich tak na pierwszy rzut oka, nie rzucają się właśnie bardzo w oczy, a y, tak fajnie na nich migocze y, światło. Co jest o tyle ciekawe, bo ja ogólnie nie jestem osobą, która w ogóle lubi brokaty i błyszczące rzeczy, ale też wydaje mi się, że w przypadku dziecięcych projektów one tak um, też uroczo wyglądają i fajnie się sprawdzają. Będę tutaj też używała w ogóle brokatów, których na moich projektach widzicie niezwykle mało, no właśnie dlatego, że ja nie bardzo przepadam za takim błyskiem. Znaczy uwielbiam go u innych, ale jakoś u siebie w pracach mam takie poczucie, że to nigdy nie pasuje. Natomiast jakiś czas temu lokalnie kupiłam sobie ze Stamperii te brokaty takie grubsze i one są spoko, są fajne. Użyłam ich już dwa razy. Tutaj w tym projekcie użyję takiego białego, chociaż on nie jest do końca biały, tylko raczej taki, powiedziałabym, transparentny, białawy, nie wiem jak to nazwać. I mam jeszcze jeden taki niebieski, którego użyłam przy, jak robiłam ten alterowany tamborek.
Yy, no i tutaj też użyję trochę takich kolorowych cekinów różnej wielkości. Mam te cekiny już chyba, słuchajcie, ze trzy lata i, i serio dopiero teraz zaczynam je zużywać, bo to jest jeden z takich, jedna z takich rzeczy właśnie, że, że teraz już podchodzę do tego inaczej, ale na początku ja po prostu kupowałam wszystko jak popadnie i byłam absolutnie przekonana, że ja w ogóle wszystkiego będę używać. Już pomijam fakt, że ja faktycznie kiedyś myślałam, że będę namiętnie robić kartki, gdzie okazało się, że no jednak to nie do końca jest moja bajka. Tak czy siak. Prosty, bardzo przyjemny, szybki też przede wszystkim projekt. Tak jak mówię, myślę, że taki miły początek nowego roku. A przy okazji chcę Wam też oczywiście powiedzieć, że z coraz większą odwagą chyba będę próbowała swoich sił w jakichś warsztatach. Więc jeśli macie ochotę na jakąś kawkę i ciacho i na wspólne brudzenie rąk, to Was serdecznie zapraszam piętnastego lutego do Warszawy, do Scrapbooking Shopu. Są jeszcze miejsca na warsztat, można się zapisywać, można napisać do mnie maila, można napisać do mnie na Facebooku, można napisać na Messengerze, gdzie tam chcecie. <laughs> Będziemy sobie piętnastego lutego robić tamborek właśnie, który jakiś czas temu pojawił się u mnie na, na, na Facebooku i na Instagramie. Będziemy budować konstrukcję na koronce, robić bardzo fajną teksturę w, w tle, taką dosyć bogatą. Będziemy też wykorzystywać kwiaty, zarówno takie robione ręcznie z foamiranu, jak i kwiaty primowe, także zapraszam. Trzymajcie się ciepło, ściskam Was jak zawsze. Pa!